Jak ty widziałeś tę walkę, bo ostatecznie sędziowie zdecydowali, że był remis.
Powiem wam tak, że no, moim zdaniem wygrał Musaev. No, nie będę tutaj okłamywał, no, jestem w teamie Michała Pietrzaka i sercem byłem za nim, no niestety no, zapasami samymi walki się nie wygra. Widać było, że Szamil jest bardziej dynamiczny, wszechstronniejszy, te backfisty, obrotówka. Michał dążył do tego klinczu pod siatką i czy tego najlepszych środków z tym mega kotem, tego dążył do Musaev.
Dokładnie tak. Moim zdaniem Musaev wygra tą walkę. Sędziowie KSW, ja nie wiem, gdzie oni, co oni robią.
Szamil wiedział, że jak to będzie wyglądało i ogarnął swoją walkę na swoją korzyść.
Za co biorą kolosalne pieniądze, podejrzewam, bo to nie są jakieś małe kwoty, podejrzewam takiego sędziego, takiej gali.
No i moim zdaniem, no tutaj nie jednogłośnie, decyzją dla Szamila.
Szok, niedowierzanie.
Była taka remisowa, podjęty punkt Szamilowi, natomiast no później rzeczywiście wydawało się, że taka pełna kontrola Szamila Musajewa w tej walce.
Musaev wygrał. Remis. Nie wiem.
Jasne, że tak, ta pierwsza właśnie runda, gdzie ten punkt odjęty był za złapanie się siatki, no ale potem było potyktando Szamila i no, tak jak mu powiem, my jesteśmy tylko osobami, ja tym bardziej, że nie jestem obiektywny bardzo, bo mówię, bardziej jestem za Michałem, sercem byłem za nim, wspierałem go, a mówię, no sędziowie widzieli to tak, no i trzeba uszanować tą decyzję.
Ale ta matematyka, ta statystyka, jak widzieliśmy, też wyglądała zupełnie inaczej. Zupełnie inny klimat, inny nastrój, kiedy jesteśmy w dużym obiekcie, kiedy na trybunach siedzi blisko 8 tysięcy widzów.
Zdróweczko, kochanie. Siedzimy sobie z moją Olguśką
No, ty jako zawodnik, no chyba lubisz właśnie takie aurze i w takich okolicznościach toczyć swoje pojedynki.
i oglądamy KSW64, moi drodzy. Pozdrawiam wszystkich widzów. Dekorator.
Powiem ci, że to jest coś wspaniałego, powiem państwu, że naprawdę no, kibice.
Miłego wieczorku.